To może przy okazji wspomnijmy o tym, co się dzieje na Orlenie, bo bardzo pozytywne zmiany. To nie mówimy tutaj o zmianie prezesa, ale mówimy o tym, co się dzieje w obszarze stacji Orlen. Bizblog pisze: wielkie zmiany na stacjach Orlenu. Ciekawe, czy wam się spodobają. Orlen wyposażył kolejne stacje paliw i mopy w innowacyjny system, panele fotowoltaiczne oraz magazyny energii, które pozwalają zaoszczędzić nawet osiemdziesiąt procent energii. Do końca roku w sieci koncernu działać będą łącznie dziesięć takich obiektów. Grupa Orlen w ramach transformacji energetycznej inwestuje w energetykę odnawialną, między innymi w obszarze, bio, w obszarze biogazu i biopaliw. Koncern będzie także rozwijać technologie wodorowe, nowoczesną petrochemię i bezpieczną energetykę jądrową. To bardzo ciekawe, zaraz to omówimy. A teraz doszły jeszcze innowacyjne systemy na stacjach paliw, odzyskujące ciepło i urządzenia chłodnicze. Zasilany energią słoneczną system do jednoczesnej produkcji ciepła i chłodu pozwala na odzyskiwanie energii cieplnej, która jest następnie wykorzystywana między innymi do podgrzewania wody w łazienkach i myjni oraz wspomagania pracy klimatyzacji i kurtyn powietrznych. Dzięki temu stacje są niemal samowystarczalne, pobierając z sieci niewielką ilość dodatkowej energii, głównie nocą. Technologia ta w skali roku pozwala ograniczyć zużycie energii elektrycznej nawet o sto trzydzieści pięć megawattogodzin w przypadku standardowej stacji i trzysta pięćdziesiąt megawattogodzin w przypadku mopu. Tutaj myślę, że Łukasz się wypowie, bo on tutaj ma dużo doświadczenia z branżą energetyczną. Zastosowane w wybranych stacjach i chronione licznymi patentami kogeneracyjny system firmy jakiejś tam, której nie chcemy reklamować, ale cóż, chętnie bym kupił ich udziały w tym momencie. To projekt polskich inżynierów w całości pozwala powstający w kraju zasilanie energią z dużej instalacji fotowoltaicznej. Agregaty są z hybrydową, powietrzno-gruntową pompą ciepła i chillery chłodnicze.
Super.
Brzmi dobrze.
Dopóki kupują od nas, to mogą kupować.
O, ale widzisz, zgadzamy się, tak, że wiesz, że do, dobre, bo polskie.
Wiesz, jakby się słucha, no, wiecie, jak, jak ze wszystkim. Fajnie, że jest bardziej zielono. Fajnie, że będzie sieć energetyczna mniej obciążona. Bo to na koniec dnia o to też chodzi, słuchajcie, nie?
Hmm?
Dzisiaj jest problem, z te, z, nasze sieci energetyczne są po prostu słabe, nie?
No, masakra jest.
Chyba są słabe, więc im, im bardziej wspieramy jakkolwiek...
A do której spółki Skarbu Państwa należy większość sieci energetycznych?
Tauron. Chyba, nie? Tauron.
Chyba Tauron jest chyba największy i
Tak mi się wydaje chyba,
Chyba
potem jest P.
no.
tak, ale to jeszcze do sprawdzenia, nie? Jeszcze z P S E.
Hmm.
W każdym bądź razie, w każdym bądź razie to, to, to dobrze, bo to też, jaki to ma impact? Bo to ma, trzeba patrzeć na to w kilku obszarach. Pierwszy, taki fajny, że jesteśmy zieloni, to jest spoko, jakby ja popieram i jest okej. Drugi wymiar to jest y, redukcja obciążenia sieci energetycznej. To jest cholernie ważne, bo dzisiaj przez to, że jest duże obciążenie, to płacimy gigantyczne koszty społeczne za to, że mamy starą infrastrukturę, nie?
Hmm.
Trzy, te miejsce zwolni się dla farm fotowoltaicznych i dla domostw, gdzie dzisiaj nie można dostać nowych pozwoleń na, na przykład na zbudowanie farmy, bo jest sieć przeciążona.
Hmm. Hmm.
I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Można by opowiadać godzinami. I to jest, generalnie zgadzam się.
Dobrze, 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 że promują takie rzeczy.
To ale ty myślisz, że to w ogóle jest taka czysta intencja po prostu Orlenu, czy po prostu jakieś regulacje unijne, które na nich to wymuszają, żeby coś takiego zrobić?
Są. Wiesz co, mi się wydaje, że to jest czysta ekonomia po prostu. Jakby pamiętajcie, że oni są, to jest wszystko, to są spółki z skarbu państwa, słuchajcie.
Znaczy myślę, że jedno i drugie, nie? Wiesz, tu może być hybryda.
Jakby oni patrzą trochę na, na ekosystem różnych powiązań. Jeżeli mogą jednym prostym ruchem, inwestując x złotych, spowodować, że sieć energetyczna nie będzie obciążona i to, co kosztuje na przykład nas jako Polaków x set milionów rocznie, kurczę, to jest prawdopodobnie jest to ekonomia, a to, że jest za tym trend E S G, jakby spoko, jakby pytanie jest znowu, no magia, diabeł tkwi w szczegółach.
Hmm.
Czy to było, czy ta inwestycja jest rentowna dla samego Orlenu? Pewnie nie, ale dla gospodarki pewnie tak. Ale znowu nie chcę się wypowiadać, bo nie wiem.
Znaczy wiesz, no, czy, czy rentowna, czy nie rentowna, to no, widziałeś trzysta pięćdziesiąt megawattogodzin? To, to jest chyba dosyć sporo oszczędność, nie? Jeszcze zależy, jaka jest cena inwestycji, tak?
Dokładnie o to chodzi, nie? Że trzeba policzyć stopę zwrotu.
No właśnie, to jest stopa zwrotu, nie? Bo co ci po tym, że ci się zwróci po pięćdziesięciu latach, jak po dwudziestu latach <laughs> musisz to wymienić, nie?
No, słuchaj, to tak jak z całą fotowoltaiką, no nikt przecież nie przetestował, ile te panele w praktyce mogą wytrzymać w gruncie rzeczy, nie? To, to że firmy sprzedają ci gwarancję na piętnaście lat, że będą miały jakąś tam, nie wiem, osiemdziesiąt pięć procent sprawności czy coś takiego.
Słuchajcie, ale to jest koniec, to jest kurde kawałek pias-, piasku przerobiony na, wiesz, no, na panel. No. Zakładam, że tu nie ma jakiejś, to nie jest jakaś turbo trudna technologia.
Science fiction. Tak.
No, tylko nikt nie wie, jaka będzie ich sprawność po piętnastu latach.
Jaka by nie była. Chodzi o to, że cena energii rośnie właśnie przez to, że jest jak jest, nie?
Mhm, okej.
Zauważyliście, że na przykład Dino jak buduje sklep albo w ogóle jak sklepy ma, to tam już te panele na dachu są od lat. Zauważyliście, że Biedronki czy Lidle też inwestują w ostatnim czasie bardzo mocno w taką samowystarczalność. Więc myślę, że ruch Orlenu wcale nie jest jakiś super prekursorski na rynku, wręcz odwrotnie, to jest jeden z ostatnich elementów, który jeszcze tego nie robił.
Ale widzisz, teraz powiedziałeś ciekawą rzecz. Ja na przykład o tym nie wiedziałem, co powiedziałeś. I fajnie, że o, i, i fajnie, że Orlen to zakomunikował, bo to dla mnie mówi, aha, firmy to robią, to jest fajne.
Ja na to zwróciłem dawno temu uwagę. Każde Dino... Mhm.
Robią, robią, tak.
Ja już dawno temu zauważyłem, że właśnie Dino wszystkie mają panele, ale znowu przemawia za tym pewnie jakaś logika i oszczędność. Jeżeli tam jest sporo lodówek, sporo tego typu sprzętów, no to zapotrzebowanie na energię musi być duże. Skoro zapotrzebowanie na energię jest duże, a ta cena energii, umówmy się, trochę skacze w ostatnim czasie, to wydaje się to bardzo rozsądnym ruchem. Czy dziś się to spina finansowo? Nie wiadomo, ale czy będzie się spinać za rok, dwa, trzy, pięć? Pewnie bardziej niż teraz.
Ja ci powiem tak, ja bym się zdziwił, oczywiście to nie jest jakby twierdzenie, tylko teoria, bym się zdziwił, gdyby, wiesz, właściciele tego typu sklepów nie mieli własnych spółek, które im to montują, tylko brali to jako usługę zewnętrzną, bo to wiesz, kurde, wiesz.
Tak, ale to bez znaczenia większego jakby dla całości, bo dzieje się tak już od dłuższego czasu. Już nawet nieraz tutaj rozmawialiśmy. Ja jak wychodzę z domu, to nawet zwykli ludzie, jakby tak spojrzeć, to myślę, że z połowa albo na pewno więcej niż jedna trzecia dachów naokoło mnie to już ma panele dawno temu fotowoltaiczne jakby na górze, nie?
Mhm.
No Columbus jest dobrym przykładem tego, jako chyba największa w Polsce spółka, co? Która jakby z fotowoltaikę.
No, w kontekście z instalacji prosumenckich chyba tak, to są kilkadziesiąt tysięcy dachów już chyba jest.
sześćdziesiąt tysięcy dachów.
Kilkadziesiąt tysięcy albo więcej, jakby nie, nie powiem ci teraz dokładnej liczby.
Tam było dziewięćset pracowników do zwolnienia, więc pe- pewnie więcej dachów, nie?
No, jakby z punktu widzenia prezesa Rady Nadzorczej mogę trochę więcej powiedzieć, ale, ale tak, była bardzo duża redukcja pracowników.
No bo wiemy, co się stało, tak? Czyli po prostu się skończyły te wszystkie jakby dotacje w pewnym momencie.
To jest bardzo długa historia na, na inny podcast, ale najważniejsze, że firma poradziła sobie i to, co teraz robi, jest naprawdę ciekawe.
To na inny podcast. No i będzie rosła dalej, no bo w gruncie rzeczy to zapotrzebowanie będzie rosło wciąż, nie?
A słuchaj, też jest cztery miliony domów wolno stojących. To ile jest, ma panele? dwieście tysięcy, trzysta tysięcy? To jest jeszcze nic.
Mhm. Mhm.
Bardzo duży rynek i nie
To jest,
Tak, to jest,
tylko w Polsce, nie? I on będzie rósł.
słuchajcie, to, to jest, tak się wydaje, no, nowoczesne, nowe osiedla sobie instalują, bo człowieka stać, nie?
jest to bardzo mały rynek.
Ale to ile jest tych małych domostw, mieszkań, całych dzielnic, gdzie jest po prostu kosmiczna jedna wielka masakra, nie?
Mhm.
No i chyba dużą przewagą Columbusa jest to, że, są, że wiodą
A
Ale nie...
prym jakby gdzieś pewnego rodzaju lidera, więc jakby gdzieś są de facto mają największą perspektywę no, do tego, żeby dalej rosnąć, nie?
No ja muszę przyznać, że jestem, jestem nieszczęśliwym konsumentem właśnie tej firmy rzeczonej, także panie osoba z, z, z poziomu, a tutaj mamy przed człowieka, który jest z Rady Nadzorczej, także wiesz, od razu składam na jego ręce, jakby zostałem obsłużony, zapłaciłem ogromne pieniądze, wiemy wszyscy, ile kosztują te panele, ile kosztuje firma zewnętrzna, która to przychodzi, pan Janusz, który pracuje w sklepie spożywczym tutaj niedaleko, tylko sobie zrobił te, żeby wejść na dach, założyli ten,
bierzemy telefon.
Zakładaj firmę.
wzięli pięćdziesiąt kawałków za moją instalację fotowoltaiczną, zapłacone pewnie za materiały, to pewnie było z tym z pięć.
Zakładaj firmę.
No, no nie, no to oczywiście to panie, no to kurde, oczywiście to przecież ja wiem, że wszyscy kurczę teraz, wiesz, piekarze zamykają piekarnie i zakładają, znaczy był taki czas, no teraz to już trochę gorzej, nie, ale zakładali firmy, wiesz, piekarnie, ten, zakładali firmy, robili fotowoltaikę, no to kurde, a potem ludzie sobie kupowali, to się sypie, no panie, no.
Jest rynek, jest popyt, jest podaż. Dokładnie.
Ale to był nawet taki moment parę lat temu, co wszyscy rzucili na stara, jeszcze była stara ustawa, nagle się pojawiło tysiące firm fotowoltaicznych, które mont- zrobiły montaż, nie?
Mhm.
I nagle marża spada do zera, nie? To się tragicznie skończyło na rynku. A propos.
No ale to jak to zawsze, nie? Dywersyfikacja, a potem jakby, wiesz, wiesz.
Tematy długoterminowe najlepiej robić zawsze z markami, które są albo długo na rynku, albo będą długo na rynku. Bo jak idziesz do firmy Krzak, która ci robi temat, za który masz brać odpowiedzialność przez najbliższe kilkanaście lat, to oczywiście, że wolisz zrobić z marką, która na rynku już jest, nie? Niż z firmą Krzak, która jutro, dzisiaj jest, jutro jej nie ma, a pojutrze jest kolejna i po pojutrze jest następna. Nie?
Ja się dziwię, że Columbus właśnie, wiesz, nie, nie zaczął wykupywać jakby tych większych graczy, no chyba że zaczął, bo ja nie wiem, nie analizowałem jakby Columbusa nigdy, ale dywersyfikacja, konsolidacja, nie?
Chyba nie było takiej potrzeby.
Jakby na takiej zasadzie.